Elo, elo, z tej strony Mike, jest ze mną dzisiaj.
Casey, siemaneczko!
I dzisiaj nagrywamy drugi odcinek z Doge Fut.
Yy, tak jak mówiliśmy, jest giveaway na Cristiano Ronaldo. Całe szczęście nie ode mnie, tylko od Majkiego.
<laughs>
Yy, dzisiaj taki odcineczek, kilka meczyków, tak jak zwykle, i otwieranie paczuszek.
A jakby co, giveaway do Ronaldo cały czas trwa, bo przy okazji yy, Oli, za ty się nie liczysz, bo ty wiesz w tym giveawayu i ty nie możesz właśnie. To jest minus twój. Bo ty masz go i to ile?
No właśnie.
Więc okej. No to robimy pierwszy meczyk.
Cześć, Oskar.
Dobrze, więc mój skład. Y, ja mam taki właśnie skład.
A, no.
Ostatnio zdobyłem parę piłkarzy nowych.
No, fajnie.
No i dobra, to, to tak, to...
To ile? osiemdziesiąt osiem ratingu.
Tak, no.
A mój skład ma...
Ile?
Kurde, bo nie miałem.
Nie.
Co ja w ogóle robiłem materiał?
<laughs> Dobrze, to...
Nie, bo ja ostatnio nie robię. Czekaj, tylko dokończę go.
Dobrze, to, to dokończymy, zobaczymy parę meczyków.
E, Oskar?
No i zobaczymy, zobaczymy co wyjdzie z tego.
Dobra, to ty, ty już tam rób meczyki, a ja sobie mam
Choć pewnie większość przegramy. No chyba, że będziemy mieli wielkie szczęście. To już zależy.
Ej, mam, mam Cristiano Ronaldo na S T.
<laughs> A?
No, S T.
LOL! A ja też miałem, też miałem, też miałem, też miałem.
Czyli nie muszę mieć...
Dobra, spoko. Ja kontra Frozen Mo Mosasur pięć zero sześć. <laughs> Mosasur walczy. Ale Mosasur ma słaby skład. Zobacz. Tego nie zobaczyłeś. On ma minus jeden szans po, po prostu, wiesz? Dobra. To strzela, uwaga. Aha. zero zero. Oskar. La la no. I Silker. Ale to najlepszy tego czuł. La la no. Dobra, jaka lana. <laughs> Dobra, to tak, to, to jeszcze, to jeszcze jeden meczek sobie zagram.
Dobra, bo ja muszę w ogóle chyba nie mam kogo. No.
Jeszcze poza odcinkami zagram parę meczyków i to będę trochę redpacków.
No.
To wtedy, by, wtedy zrobimy opening z redpacków ciekawy. O, ale zobacz, jaki on ma skład, aż mi go szkoda.
Bieda Polak.
Ja nie mogę, prawie same brązowe. Znaczy to jest srebrne. No już linker, dobra. jeden zero. Oskar, wygrałem jeden zero z nim. On ma gorsze karty. Cicho, dwa zero. Znów Lallana, Kane, a u niego Gilotta. Gilotta to.
Okej, możemy zagrać meczek, bo już mój składzik jest bardzo ładny.
No. Dobra. To na trzy cztery. trzy.
Poczekaj chwilę.
Dobra.
Czekaj.
Nie wiem, mi to wygramy.
Czekaj. Czekaj.
Jaki rating? dziewięćdziesiąt.
Zero złotych. Trzy, cztery.
Jest okej.
Czy w ogóle nie wyszukać, to jeszcze oj.
Uwaga.
Trochę później zacząłem.
O, dobrze, nic się stanie. Może.
To może.
Tylko trzymajmy kciuki. Nie. Razi X D D D X D X D X D.
No dobra, to zagramy te meczyki i...
Co? Ej, jak ja mam z nim wygrać? No nie wygram z nim przecież. To ma wiadomo.
Dobra, dobra, czekam na...
Dobra, no i lecimy.
Dobra, już wyszłem, poczekam na Herrera.
Herrera, Herrera,
Andre Herrera strzelił ci.
Herrera, Sinclair. O!
O,
<laughs> Jakie gole poszły od razu po nim.
co tu, co tu dużo mówić?
<laughs> Wygrana jak nie wiem.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, muszę coś muszę powiedzieć.
Y A w ogóle czekaj. Też w ogóle. Czekaj. Mam Dogemosa. A nie, bo to, bo to nie jest z mojego składu.
Carvalho?
Bo to nie jest z moich składów ten. Bo to nie jest z mojego kraju Anglii.
Uj, tutaj na pewno to.
O jest, dobra, jestem lepszy. Ja to teraz tak. dziewięćdziesiąt dziewięć. Hej, zobacz jak to się złoży. osiemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt dziewięć i osiemdziesiąt osiem. Kurde, mam lepszego bramkarza w ogóle?
Czekaj.
Nie, nie mam. Kurde, cholera. Hmm.
Ej, <laughs> mojego.
<laughs> Zgubiłeś kogoś.
Dobra, możemy zacząć myślę.
Okej, no to na cztery, trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Teraz trzymam kciuki, że się uda.
Teraz, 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 teraz musi być, bo jak nie, to będzie źle. Dobra.
Jest, uwaga, gramy. Ciekawe kto wygra. Pewnie on, bo on ma lepszy skład ode mnie.
No, ładny składzik zbudowałeś.
No, z, moj z moich krajów, nie. Z mojego, z kraju Anglii, bo ja nie, bo ja nie chciałem mieszać tych, bo nie chce mi się. Nie chce mi się.
No, tylko że tutaj ty też masz ładne szanse, żeby...
Griezmann masz?
No.
Kurde, będę musiał się...
No nie!
<laughs> Mistrzu po prostu, mistrzu ludzie.
Nie, to jest niemożliwe!
Dajcie lajka na pocieszenie Kessiemu.
Nie, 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 ja, te, ja tego tak nie zostawię, robię jeszcze...
Ja też, cicho, też otwieram tą paczkę moją.
I, i mam nadzieję, że gówno wypadnie z wygranej.
Tego, tego redpaka. Daj coś fajnego. No.
No nie!
Daj coś dobrego, proszę.
Nie.
Proszę.
Nie.
No ale gówno, cholera.
Dobra, jest całe szczęście.
Ludzie, on ma szczęście po prostu. Tym razem przegram, bo ja miałem mój skład.
Dobra, dobra, yy, nie, gada, nie gadajmy, tylko trzy, cztery.
Trzy, cztery. Po prostu teraz będziemy tak grać, aż, aż nam, aż umrzemy.
A, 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 aż Oskar wygra.
<laughs> I znów ja wygrałem, to by było śmieszne. No nie.
No nie!
Jakiegoś dwie poły i ty.
Wychodzę, do widzenia.
A ja zawalczę.
No wyjdź!
Dobra. No to hipster left hand. Jakiś hipster. Dobrze, właśnie tego trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Ja pójdę.
No nie! Pięć.
Trzy, cztery. Dobra, tak równo.
Cztery dalej.
Uwaga. No cholera, dobra.
Do widzenia.
<laughs> No nie musiałeś wychodzić. To już mi się nie chce tak. No, won! Nie chcę żadnego dobieranego grać.
Trzy, cztery.
Cztery. Jest serio.
Do widzenia.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
No a tak kto nam się trafi z...
O, mam nadzieję, że teraz...
Kto nam się trafi, z tym walczymy.
Okej, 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 okej.
Dobra.
No ten sam mi się wtrafił, co był?
Nie, wtedy to był...
Nie, to był ten sam, Marcus Sharkes.
Ale ładny, ale ładny.
Coś czuję, że z nim przegram.
No ja też przegram.
Koleś ma pięćdziesiąt cztery. Uuu, masz duże szanse, żebym wygrał coś.
trzydzieści szans, he. Już widzę. Carrasco.
Ciężko.
<laughs> Wykaraskał się, no.
Nie, dwa jeden i pora.
Griezmann dwa jeden. Ej, ja też dwa jeden. X D.
Griezmann, Griezmann jesteś.
Ej, u mnie też tak samo było. No cztery.
No czekaj, czekaj, to czekaj.
Cofa się.
Griezmann.
Trzy.
Nie, trzy, cztery. Griezmann.
<laughs> Ter-, teraz my nie zmieniamy, nie czekamy.
Te, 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 teraz musi być! Nie musi, nie?
Kubolek. A ja zobaczę z Kubolkiem, bo wygląda tak niegroźnie.
I Polak jeszcze.
No, wygląda niegroźnie. Czy coś mówiłem?
Nie, wcale nie.
Coś mówiłem? Nie, nie. No, on ma...
Oczywiście, on jest niegroźny.
Silker Messi, okej. Messi u niego, on ma Messi.
Kraj.
Eee, on ma Messiego. Eee, o nie, ma Modric i Messi zniszczeni. trzy jeden. Cholera.
Robi, robi skład.
jeden trzy właściwie. To rób, rób. Ja później zbieram, ja później zbieram tych Hiszpanów. Ja że Anglię zbieram. Drifting go. No i ten. Y, I wtedy może coś ciekawego wyjdzie.
Jezu, ale słabe karty wyszły.
He?
No.
A, widziałem, widziałem, no.
U, ale tutaj jest lepiej. Dobra, nie będzie.
No halo, czemu się nie może połączyć? Coś mi tu nie pasuje. No to podejrzenie jakieś.
I Lennon będzie dobry.
No.
Tylko prosimy, nie, tutaj jest słaba.
You feel it with determination. Jesteś wypełniony determinacją.
Jimrę.
Oskar, jesteś napełniony determinacją.
Chyba dupinacją tak.
<laughs> Jesteś wypełniony, jesteś wypełnionym kebabem w brzuchu.
Z dupinacją! No dobry, dobry, dobry pomysł.
Ej, zobacz, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięćdziesiąt challenge.
Ej.
Modric.
Cicho bądź. No teraz, teraz, teraz chyba zniszczę to przez... No, mów.
Aha.
Aha, dobra, lama się zjechała.
Lama, no. Co za głupia lama z niego.
Lama I'm living home. Mm, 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 mm.
Lol.
Ale
Ale chociaż wygrałem z tobą raz. Mini La, Mini Lex.
Mini lag.
On ma Pele. Sprzedałem go.
Mm.
Ja, on ma sto dziewięćdziesiąt pięć tego.
Ja tu też mam pala.
Ja pitole.
Dobre!
Jak Pele.
No patrz, ma, zrobiłem z, a, ten, a mam tyle samo co ty.
dwa jeden, no.
Powiedziałem.
O kurde, na trzy cztery dawaj. Nie, nie będę na ciebie czekał rok. No dobra, już mi dobiera graczy.
Graj. Dobra, y, na razie paczki na... Jest, mam cię!
I też.
Aha, pustym składem gram.
Mnie też wywaliło.
Nie, miałem pusty skład.
A mnie też wywaliło.
Czekaj, poczekaj, ja zrobię skład jeszcze.
Dobra, no to rób, rób, a ja sobie zawalczę jeszcze jeden meczek, nie?
Kosta, nie będzie.
Ja tu zbieram, kurde, teraz czerwone karty, czerwone paki, bo chcę zrobić z, z mały opening wtedy z tego, nie? Po prostu X D, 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 D.
A, dobra. Jaki słaby skład. On ma o jeden procent mniej.
A wygrasz.
No to wy... Cicho.
Przegrałem.
<laughs> O, o, wygram to. Remis. Proszę, żeby to...
Ej, nie,
Nie! Nie, nie wierzę! Nie wierzę, przegrałem.
nie przedrzesz się w moją, przez moją obronę.
Nie przedarłem się od razu. <laughs> trzy zero. Spoko.
sto osiem dziewięć.
Loluju.
Ramos, yy, yy, ten, kurde, De Gea i jeszcze,
W ogóle Yeti.
kurde, ten.
Ma tego kraba w tym w puszce. <laughs> Nie w puszce, tylko w słoiku X D.
Nie, no zapomniałem.
Wygram z nim? Boję się, że nie.
Tak, oczywiście, wygrasz, chłopie.
Ej, he, sto dziewięćdziesiąt jeden wygram.
No.
Mówiłem, że wygram, nie?
No.
I się złoży, że będzie remis.
Liga.
Remis jeden jeden. No i wygrał.
Liga Hiszpańska.
No i już wygrał. Cholera. Jak tu grać z nimi po prostu cheaty. Cheaterzy tutaj grają i tutaj masz grać z cheaterami, to tak trochę niefajnie.
Dobra. Fajnie, bo na tym się robi. Nie, nie, nie do ciebie.
Ej, będziesz musiał mi zrobić skład z jedenastu Juventusów, nie?
No, Espanią. Aha, żeby mieć tego.
No, żeby mieć dawczo, no dawczo chcę.
Dawco.
Pa gościu ma dawczo!
No nie, co za cheater! Przed chwilą.
sto dziewięćdziesiąt siedem tego ma. Lol, Neymar mu strzelił.
O, dobra. Cheater.
Kane, Ramos, Neymar, Ronaldo. I kto jeszcze? Dawczo może strzeli? Nie, dawczo to taki. Nani nie umie.
Taki nie dorób.
To właśnie nie umie strzelić. <laughs> X D.
Dobra, ile mam No sto dziewięćdziesiąt cały czas.
Dobra. Ile masz? <laughs> No serio? Dobra, dawaj, dawaj.
No.
Dobra, już zostaw, czekaj. Mój skład na trzy, cztery. trzy, cztery.
Cztery.
Uwaga, uwaga, uwaga. Czy to się uda tym razem? Czy tym razem się uda? U.
Uda się to zrobić.
Nie udało. A nie, udało się, lol, udało się.
Tak jest, tak jest.
Mamy to fajnie, ekstra. Dobra, no to...
To, to jest, to jest mój skład.
Aha, dobra. O lol.
To jest twój. Podkreślę, że mam Messiego i Ronaldo w składzie, który mam nadzieję, że strzelam dzisiaj po brameczce.
I takie, znów wygrałem. I, i Borra.
Jest, dobra. I Borja, którego wczoraj. Proszę nie gadać.
Townes.
Proszę nie gadać, że ja przegram.
Wiadomo? No nie! Tak!
To jest nie!
Nie wierzę, nie wierzę, wygrałem już drugi raz.
Ja mam skład rating sto dziewięćdziesiąt, a on ma sto.
A ja było to. Ale cię oje... Ale cię... Ale cię ojechałem, gościu, nie?
To jest masakra.
Dobra. X D, co, co ja robię, gościu, z twoim życiem teraz czuję się taki smutny.
Ja nie wierzę. Ja tak ponad.
To my wracamy tak po przerwie, bo musimy coś zrobić.
Już wróciliśmy. Mieliśmy chwilowe problemy, ale już wszystko ok.
Jesteśmy, dobra. To teraz może jeszcze jeden meczyk. Nie, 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 tym składem nie grać, co?
<laughs> No nie, nie.
Bo on jest trochę za słaby. Reset i, i złóż sobie ten angielski z powrotem, a potem ci zrobię ten, wiesz.
No. Dobra. Casey tutaj mi proponuje jakiś lepszy skład, zobaczymy. Jeśli będzie gówniany, to go zabiję. Nic nie słyszałeś. You will have a bad time.
No, thanks.
<laughs> Aha, tutaj, tutaj właśnie ten nowy chyba.
Nie, na obronie.
A no, C, ten, C, C B, kurde.
C B.
Przecież powoli mylę wszystko. Wszystko mi się myli, nie? Nie, nie, za słaby, za słaby.
O, to jest ten nowy. Tak.
Za słaby był, no.
Nie, tamten był osiem dziewięć. Ten nowy, co znalazłem.
To ten to na L M poszedł.
Nie, na C B!
Aha.
To jest on, to jest ten...
To czemu nadal osiemdziesiąt osiem?
Trudno, za mało ten. Za, za po prostu jeden chyba nie podniesie mi. Dobra, jeszcze raz. Bo poza, poza odcinkiem zagraliśmy taki jeden meczyk przed chwilą i wygrałem cztery jeden.
Raz wygrał. <laughs> Miał szczęście.
trzy, cztery.
Cztery.
Ups, ups, ups.
Co zrobisz?
Ups, ups.
Muszę się cofać.
A pewnie mnie wyszukało z tobą i pewnie teraz ci ten, ale...
Już. Nie.
Aha, dobra. trzy, cztery.
Cztery. Dobra, to tak. Yy.
No nie, nie mogę żyć. Okej.
U, nie, ja muszę, nie, ja muszę z nim zawalczyć, bo to, bo on ma mojego skina.
Wychodzę. Na pewno?
Już nic nie mówię.
Trzy, dobra, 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 dawaj. Jednak nic nie. Czekaj, włączę tylko muzyczkę na chwilę. Nie. Czy później.
Koci. O, jesteśmy!
Tym razem umocniesz.
Okej, ty masz taki. To, to, to słabo.
Mam osiem procent szans, żeby zniżyć. Zawsze i po strzeli tego gola. I Griezmann. I już nie masz.
Dobra, dawać. No zremisowałeś, ładnie.
No dobra. Czekaj jeszcze y, mój skład. Za chwilę będzie decydujący trzy, dwa.
To już decydujący finał.
To już taki, wiecie, to jest taki typowy. Ale chyba go nie wyszukuje.
<laughs> Dobrze, to teraz, to teraz to już będzie ostatnia nasza walka.
Trzy, cztery.
To już nasza walka i kończymy.
No, jeśli nas znajdzie w ogóle.
No właściwie.
I będziemy jeszcze oczywiście, no takie kilka paczusz.
Jest.
Jest decydująca walka.
A, widzę, że ty masz Ronaldo, ja tam, dobra. Nie muszę się bać Ronaldo i Messiego.
Tu, tu, tu. Ramos.
A Ramos strzela.
Ramos, główka, bra...
<laughs>
Lallana. Jest i Isco, i Isco, Isco wygrałem.
e, Kane.
Let's go hand to the river.
Okej, tyle. A, bo ja byłem trochę słabszy.
Come on the table.
Masz szczęście. Masz szczęście. Dobrze, to teraz...
Teraz może kilka paczuszek i kończymy chyba ten odcinek.
Kilka paczuszek.
Yy, giveaway na Ronaldo cały czas trwa.
Możecie go zdobyć.
Potem może jeszcze kilka giveawayów na różne karty jak Messi, Ramos. Yy, wybierzcie w komentarzach, jakie byś, jakiego byście chcieli.
Właśnie, mogę rasa.
Potem jeszcze oczywiście, no wiecie, no i to takie perełki. Odcinki z Doge Fut nie będą tak regularnie co dzień, tylko tak co dwa dni, co trzy dni.
No tam codziennie czasami tak się zdarzy, nie?
No czasem może się zdarzyć, ale tak do dwóch, trzech dni max.
No.
Max, nie? No. Yy, no to utworzymy kilka paczuszek, sprzedaj kogoś.
<laughs> Sprzedam ciebie. Hehehe, X D.
Przecież masz powtórkę Ramosa, nie? A to nie, to zostaw go na... Ale masz jeszcze powtórkę.
A dobra, to ja sprzedam tego Ramosa, bo ja mam tamtego lepszego.
Aha, bo masz to na no.
Dobra, to, to.
Ja mam dużo. Nie, ja mam trzysta, to nie, ja mam trzy miliony.
Ja otwieram osiemdziesiąt trzy plus pak.
Dobra, ja tak samo. Dobra, walka na paczki.
To lecimy.
O, czekaj, legenda ci wypadła. osiem, o, trudno, trudno będzie, czy wypadnie ktoś lepszy, czy wy...
osiemdziesiąt dziewięć, a tobie?
Dembele, serio. Serio, osiem trzy Dembele.
osiemdziesiąt trzy. Ale przegrał.
Czekaj, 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 bo zdupiłem to za bardzo.
Trzyii,
Poczekaj, o, masz... Y... Czekaj, ale zdupiłeś.
osiemdziesiąt trzy teraz.
Czekaj, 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 czekaj.
Twoja kolej. Uwaga, uwaga, co mu się trafi?
Czekaj, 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 co mi się trafi?
O nie, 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 proszę, proszę, nie.
Informik, informik, informik. To już wygrałem.
Kur, cholera.
Carrasco, kara.
osiemdziesiąt siedem. Uwaga.
Czekaj, czekaj. Okej.
Trzy, cztery.
Okay. Boom. O nie, informy.
Lol. Uwaga, uwaga, S T.
Aj, przegrałem.
osiemdziesiąt sześć. Remis.
Dobra, to kolejna paczka zdecyduje, czy dwa punkty dostanie.
To już ostatnia. To jest ostatnia paczka nasza. Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
I mi taka legenda.
O nie, mi inform, ci też inform.
Cztery.
G brawo, osiem siedem.
G K. K.
osiem sześć, sorry. Jest!
Cholera!
Cholera! Dobra, i to, to tym akcentem cholera zakończymy ten odcinek.
Cholera! A więc otwieram ostatnią paczkę szczęścia dla Oskara.
A, ostatnia paczka, ten, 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 o ty bobrze, pa jaki bober.
O! <laughs> Ostatnia paczka szczęścia.
No, no i son ci wypadł.
Dałem son.
Dobra, dałem sorry.
<laughs>
No to elo, tym akcentem kończymy ten filmik.
Kończymy. Elo.
Elo, elo.